Nie, Kasi nie będzie. Nie, bo ona mówiła. Nie będzie, bo rozmawiałem. Nie, po tym spotkaniu rozmawiałem. Po tym naszym
No teraz w poniedziałek albo we wtorek się spotkamy.
We wtorek. We wtorek. No. A ja od środy tylko tego człowieka tutaj mieć.
No.
No właśnie.
Możecie sobie na chwilkę usiąść, dzieciaki. Usiądźcie sobie ładnie. Usiądźcie na chwilkę, usiądźcie sobie na chwileczkę. Usiądź, Kaliusia. Rozjesteście Państwo.
Poniedziałkowe zajęcie,
Bardzo ciepło i serdecznie witam na naszej przedszkolnej uroczystości, która dzisiaj jest poświęcona babciom, dziadkom, takim najbliższym osobom naszych dzieci. Bardzo ciepło i serdecznie witam pana Krzysztofa Dylickiego, wójta naszej gminy Słubice, po raz pierwszy w naszych progach.
Dzień dobry.
Witam przewodniczącego Komisji Oświaty naszej gminy, naszego pana od rytmiki, pana Łukasza Bartosiaka.
Nie pierwszy raz.
Witam ciepło wszystkie babcie, dziadków, siebie też, rodziców, nauczycieli, wszystkich pracowników przedszkola i was, kochane dzieciaczki. A teraz was poproszę o to, żebyście chwilkę uważnie posłuchały i Oliwka też. Babcia ci widzi i dziadek. Poproszę pana wójta o zabranie głosu.
Dziękuję. Pani dyrektor, pracownicy, drogie dzieci, szanowni państwo. W swojej tutaj roli wójta już uczestniczyłem w takim jednym spotkaniu w szkole podstawowej, no ale ci dziadkowie i babcie są znacznie młodsi, których tu widzę na salę, <laughs> także jest to troszkę inna grupa, ale w każdym razie są babcie, są dziadkowie. Drodzy Państwo, no, ten Dzień Babci i Dziadka jest to już jakaś tradycja w naszym kraju. Myślę, że miła tradycja i dlatego myślę, że warto ją kultywować i warto, że przedszkole również się w tą tradycję włącza. To wy, drodzy Państwo, jesteście tymi solenizantami dzisiaj, także chciałbym tu wszystkim babciom, wszystkim dziadkom Serdecznie życzyć przede wszystkim satysfakcji z waszych tutaj efektów, tych wychowawczych starań, żeby przekazać tym najmłodszym jak najwięcej swojej wiedzy, swojego doświadczenia i swoich umiejętności. Życzę również, żebyście mieli jak najwięcej czasu na spotkania z tymi najmłodszymi, bo to <clears throat> praktycznie i dla was jest jakaś szansa, <clears throat> żeby korzystać ze źródeł, z tej radości, optymizmu i szczęścia, jakimi są tutaj wasze wnuki. Życzę również, żebyście czuli się potrzebni, żebyście ogarniali tych wnuków nie tylko taką miłością gorącą, ale również i mądrą miłością. I na zakończenie chciałbym życzyć, żeby to dobro, którego tak dużo darowaliście i darujecie na pewno swoim wnukom, żeby powróciło do was jakże potrzebnym zdrowiem i życzliwością tych właśnie najmniejszych tutaj waszych pociech. Dziękuję bardzo.
Teraz zapraszam wszystkich Państwa dla obejrzenia prezentu w wykonaniu naszych dzieci.
Miły
Dziadku, babciu droga, witamy Was w przedszkolu wroga. Z okazji Waszego święta każda buzia uśmiechnięta. Bardzo Was kochamy, przedstawienie zaczynamy.
Przyszła zima biała, śniegu nasypała, zamroziła wodę, staw przykryła lodem. Tupu, tupu śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tupu śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Skaczą głośno wrony, marzną nam ogony, mamy pusto w brzuszku, dajcie nam okruszków. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tupu, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Ciepłe rękawiczki i wełniany szalik, białej mroźnej zimy nie boję się wcale. Tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, skrzypu, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.
Babcia była małą dziewczynką, każdy dziadek biegał z na biurko. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali. Wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci. Teraz na pociechę mają wnuki, które ich kochają.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki. Nie wszystkie babcie mają wiele lat, dla niejednej babci wesoły jest świat.
Babcia, babcia, to taka dziewczynka, to kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie ty.
Niektóre babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. Ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że zatańczyć będą lat przynajmniej 100.
Babcia, babcia, to taka dziewczynka, to kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, wnuki dostała, to właśnie ty.
Kiedy smutek
Nie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, Dziadek mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić. Gdy pomyślę o łakociach, babcia zaraz coś upiecze. Muszę przyznać te wypieki na świecie. Nasza babcia już od rana jest pogodna jak słoneczko i zaprasza do śniadania. Uszą z mlekiem i bułeczką. Hej ho, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam. Nie wiemy, co na stole. No, to smaczne, no i zdrowe. Potem czeka już przedszkole, a w nim stare kolorowe. Hej ho, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam. Hej ho, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam. Po południu, gdy wracamy, babcia wita nas radośnie. Znów upiekła coś dobrego, byśmy jak na zaprosi. Hej ho, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam. Hej babcia, hej ho, żyj babciu 100 lat! Hej ho, hej ho, babci kwiatka dam.
Pędzą wnuki
Ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków. Wyczaruję dla babuni suknię z kropel rosy,
Szacuneczków wstążkę z tęczy.
Te włosy. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Babciu droga, babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu droga, babciu, bardzo kocham ciebie. Namaluję dziadusiowi rybę pełną rzekę, koszyk chciał wesołkiem, pieska na pociekę. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu drogi, dziadziu, bardzo kocham ciebie.
Życzymy Wam, dziadkowie, samych dni słonecznych, pogodnych,
wesołych, taki jak ten wiersz.
Żebyście nie mieli nigdy
żadnych zmartwień,
żeby się spełniło
każde z waszych pragnień.
Dziękujemy bardzo dzieciom. Teraz dzieciaczki wręczą swoim babciom i dziadkom laurki. Wszystkie dzieci znalazły?
Nie, do tylu, ale tutaj po prawej stronie
Może być?
No po prawej, tak. Chodzi o to, że te osoby, które dostawały, dostaną medale, dostaną siadane.
No oczywiście.
Coś powiedzieć te osoby? Tak. Nie, no frontem do tej ściany, no nie? Czyli tyłem do tej sceny, co tam jest z tyłu, no nie? No. Tak, czyli przodem do tej.
Proszę, my również życzymy naszym gościom.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Agatka
Dziękuję, dziękuję.
Proszę Państwa, zapraszam teraz serdecznie na herbatkę, na kawę. Są banki, jest tam kawa, ciasto, proszę się częstować.
To jest Słubice.